Ah. Yahoo!
Oh, ho, ho. Wow.
Oh.
Wow, jak tu wietrznie! Milo, Mitch, trzymajcie się!
Oh.
O nie!
Hehe.
Ha? A gdzie podziała się Mia?
Lili Mali Babu. Oje.
Hmm, nigdzie jej nie widać. Zobaczmy, czy znajdzie ją Maverick.
Hmm. Ah.
O. O.
Ups, przepraszamy, Maverick, ale Mia gdzieś zaginęła.
O.
Pomożesz nam ją znaleźć?
Hmm. Ha.
Ruszajmy na poszukiwania.
Hey, mama. Minama.
Ha.
Yeah.
Oh, yeah.
Wow, niezłe hamowanie.
Nana mama. Mana manomo.
Chłopaki, Mia gdzieś zaginęła. Pomożecie w poszukiwaniach? Mia, Milo i Mitch latali latawcami, kiedy nagle zerwał się wielki wiatr i wtedy gdzieś zniknęła.
Uh-huh.
Ha ha. Yeah. Oh.
A niech mnie, ale dzisiaj mamy wichurę.
Hey, malamu.
Oh,
Mana nam na mana manomo.
Powinniśmy się rozdzielić, w ten sposób znajdziemy ją szybciej.
Yeah.
Oh.
Może poleciała do lasu?
Hmm?
A co to takiego?
Uh-uh.
Hmm, to jakieś śmigło.
Huh?
A co to za dziwny dźwięk?
Oh.
Hej, zobaczcie, tam jest Mia. Pewnie porwał ją wiatr. Mia, utknęłaś na tym drzewie? O nie!
Oh. Huh?
Hej, nie śmiejcie się!
Uh-huh.
Haha, mówiłem, żebyście się nie śmiali.
Hmm.
Oh.
Szybko, jedźcie po resztę. Musimy pomóc Mii zejść z tego drzewa.
Yo.
Uh.
Oh.
No, nareszcie wszyscy. Jak uratujemy Mię?
Eh? Hey. Na ma ma.
Oh.
Hey.
Dobry pomysł, po prostu ją strząchniemy.
Ha!
Wow, nieźle ci to idzie.
Hey!
Tak, jest już wolna.
Oops.
Czy coś nie tak?
Huh?
Shamutu.
Ach, widzę, twój latawiec też utknął na tym drzewie. Dobra myśl, Mo.
Ah.
Ha! Hey!
Świetnie!
Blue! Babu!
Miłej zabawy, przyjaciele. Tylko trzymajcie mocno te latawce.
Ha!
Ciekawe, jaka przygoda czeka nas w następnym odcinku.
Woo.
Marty i Max świetnie się bawią tej zimy.
Oh. Woo.
Wow! Niezły triczek, Marty.
Hey.
Potrafisz coś więcej?
Yeah.
Chcesz wyskoczyć z tej zaspy? Ale Marty, przecież nie widzisz, co jest za nią.
Oh. Oh.
O nie! Marty wpadł w śnieg!
Allez-vous au canard.
Masz rację, Max. Lepiej poprośmy Mavericka o pomoc. I to szybko!
Ah. Ha ha
Hej, wybaczcie, że wam przeszkadzam, ale mamy sytuację. Marty chciał zrobić triczka wyskakując z zaspy, ale niestety wpadł w śnieg i nie może się z niego wydostać.
Banana, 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 ina mama.
Chcesz poprosić Majka, żeby pojechał z tobą i pomógł wydostać Martiego ze śniegu?
Ha.
Hmm, chyba go tutaj nie ma. Zaraz, zaraz, tam jest! Mike! Mike, potrzebujemy twojej pomocy w misji ratunkowej w górach.
Uh-huh.
Max, opowiedz im, co się stało.
Manaki, manamo.
Marty wciąż tam jest w śniegu i się nie rusza. Widać tylko jego płetwę.
Nana mama.
Maverick ma rację, Marty pewnie już zamarzł na kostkę lodu. Mike będzie musiał wykonać ten sam skok co Marty i kiedy znajdzie się obok niego, wypchnie go swoją szuflą.
Oh.
Mmm, nie wyglądasz na zadowolonego, Mike.
Mama mama.
Ale nic się nie martw, Maverick i Max pojadą z tobą. Max pożyczy ci jego deskę. Głowa do góry, to na pewno będzie łatwizna.
Ba da ba.
Doskonale, miejcie na niego oko. Gotowy, Mike? Spokojnie, bez pośpiechu.
Oh.
Wow, niezły zakręt.
Huh.
Oh.
Nieźle wziąłeś ten zakręt, Mike. Chyba już nabrał wprawy.
Hey.
Wow! Haha, widzę, że zaczyna ci się to podobać, Mike. Okej, zbliżamy się do wielkiego skoku. Jesteś gotowy, Mike?
Oh.
Wow! Nie spodziewałem się, że zrobi jeszcze jakieś triczki. I wylądował tuż obok Martiego.
Ah. Ah.
Hmm, nic nie słychać. Czy z nim wszystko w porządku?
Na ba ba ba.
Mam nadzieję, że się mylisz, Maverick. Nie chcielibyśmy, żeby oboje tam utknęli.
Ah. Oh.
Co? Coś zauważyliście?
Ah.
To oni! Wydostali się! Mike, spisałeś się na medal. Byłeś jak prawdziwy ratownik.
Hey.
To była świetna praca zespołowa.
Hey.
Razem uratowaliśmy naszych przyjaciół. Marty, ty chyba przemarzłeś. Lepiej szybko wracaj do domu i tam się ogrzej.
Hey. Ah.
Co jest, Mike? Coś nie tak? Chcesz jeszcze raz się przejechać na desce? Haha, kto by się tego spodziewał, że tak ci się spodoba.
Ah. Ha ha.
Bawcie się dobrze, moi przyjaciele, i do zobaczenia w następnym odcinku! Hej, chłopaki, jak miło was widzieć! Patrzycie sobie na nasze miasteczko? Nie? Chcecie się ścigać?
Ah.
Ale... Hmm, to wygląda na raczej niebezpieczne. Bardzo niebezpieczne. Okej, skoro jesteście tacy odważni, powodzenia! Gotowi? Do biegu? Start! Marty, nie rób tak! To nie jest fair! Mo, zaraz zrobisz sobie krzywdę! Marty, przestań go spychać! Nie bądź taki złośliwy!
Marty, uważaj! O mój Boże! Mówiłem wam, że będzie to niebezpieczne. Marty, chyba jeszcze za wcześnie, żeby celebrować zwycięstwo. O właśnie. Jesteś cały? Hmm, wyglądasz na nieźle poobijanego. Nie ruszaj się, musimy sprowadzić pomoc. Mo, musisz sprowadzić pomoc. Maverick na pewno będzie wiedział, co robić.
Um.
Hej, Maverick, wyglądasz zupełnie jak pirat.
Um.
Na co tam się patrzysz?
Oh? Hmm?
Tak, muszę się z tobą zgodzić. Ten widok jest przepiękny.
Hmm?
Maverick, musisz zjechać na dół.
Oh?
Chyba ktoś cię wzywa.
Hmm?
Maverick, chyba wiesz, co robić, co?
<laughs>
Cześć, Miranda. A ty co porabiasz? Malujesz domki w naszym mieście? Posłuchaj, Marty i Mo ścigali się w górach i Marty miał wypadek. Obawiam się, że zrobił sobie krzywdę. Czy mogłabyś go uleczyć, Miranda?
Oh?
Dziękujemy ci. A teraz jedźmy na tą górę.
Oh. Uh?
A co powiecie na małą wspinaczkę?
Oh? Amalangela?
Miranda? Miranda?
Oh?
Gdzie ona się podziała?
Oh. Hmm. Oh? Oh. So.
Maverick, może powinniśmy trochę odpocząć?
Hmm. Aha.
Dobrze, oby tylko nie za długo. Marty potrzebuje naszej pomocy.
Hmm. Ho.
Aha. Aha.
Oh.
Okej, ruszamy dalej w drogę. Już dobrze, Marty. Trzymaj się. Nadjeżdża Maverick i Miranda.
Ma?
Oh.
Me?
Maverick, a czy zabrałeś ze sobą ten specjalny spray do naprawy? Wydaje mi się, że włożyłeś ją do bagażnika Mirandy. Marty, zamknij oczy. Maverick zaraz użyje spraya. Mam nadzieję, że to załagodzi ten ból i wyprostuje twoją blachę. Faktycznie to działa. Hmm, Marty, wyglądasz, jakbyś miał gorączkę. Miranda, czy możesz coś poradzić? Doskonale, Miranda. Marty, jak się teraz czujesz? Uff, co za ulga!
Oh. Oh.
O, to świetny pomysł, Miranda. Dziękujemy. Okej, chłopaki, gotowi na drugą rundę? Start!
Oh.
Chłopaki, pospieszcie się.
Uh, hmm.
Dobra robota, Mo. Wow, świetnie to odbiłeś, Max.
Oh. Huh. Uh. Uh. Oh. Ew.
Zgadnijcie, kto przyjechał dołączyć się do gry.
Oh.
Hmm, wygląda na to, że Max nie chce z tobą grać, Marty. Ciężko się z tobą gra. Ostatnim razem kopnąłeś piłkę tak mocno, że wylądowała na drzewie.
Manamina. Bo mananima. Marabaliba. Hmm.
Ale wygląda na to, że twój szczęśliwy dzień, bo zagrasz z nami.
Ah. Hmm.
Marty, to była nasza ostatnia piłka.
Ah. Hmm.
Hmm, Marty, ale się narobiło. A może zawiadomimy Mavericka i zobaczymy, czy on nam pomoże.
O. Hmm.
O, o, chyba ktoś cię wzywa. Czas odłożyć sztangę. Marty za bardzo odbił piłkę, która wylądowała na dnie morza. Pomożesz nam ją odzyskać? Głowa do góry, Marty. Zobacz, nadjechał Maverick. Marty, Max i Mo grali w siatkówkę i wtedy Marty tak mocno kopnął piłkę, że wylądowała w wodzie.
Mm.
I teraz jest pytanie, jak ją odzyskamy?
Oh.
Hej, a gdzie podział się Maverick? Wow, Maverick, a ty co wyprawiasz? Marty, szybko, usuń się z drogi!
Oh. Whoa.
Czy coś nie tak? Wygląda na to, że twoje koło się o coś zaczepiło. Dasz radę się uwolnić? Nie? O nie! Lepiej użyj klaksonu, żeby zawiadomić Martiego. Chyba Maverick ma kłopoty, Marty. Dalej, Marty, musisz coś zrobić.
Ooh.
Fantastycznie! Teraz możemy powiedzieć Maxowi i Mo, że odzyskaliśmy piłkę. Wow, Marty, to był niezły strzał. Do zobaczenia wkrótce, przyjaciele.